Klop, babcia.
Zamknij tę klapę od klopa.
No okej, jasne. Zamykam tę klapę od klopa, żeby było eleganciej. A teraz przedstawiam Wam pierwszy odcinek mojego vlogaczka, blogaczka. Jest dzisiaj środowy, ale może być i piątkowy, i czwartkowy, poniedziałkowy, wtorkowy, piątkowy. Nie wiem, czy wszystkie dni tygodnia wymieniłam. Może być jakiś inny, dodatkowy dzień, ósmy dzień tygodnia. Także tego vlogaczka, blogaczka będę, będę Wam pokazywać. Nie będzie to regularnie. Regularnie nie będzie. W ramach środowego mojego vlogaczka przedstawiam Wam migawki z Warszawy. Albo migawy z Warszawy. Co my tu mamy? Wow, taka miła wycieczka. W ramach moich migawek przypominam Wam, że dzisiaj jest dwudziesta rocznica wejścia, naszego wejścia do Unii Europejskiej. Kiedyś, dawno, dawno temu, zanim żeśmy jeszcze weszli do Unii, to były po prostu mieszkania. A teraz są wyjątkowe apartamenty w sprzedaży. Kiedyś sklep z mięsem nazywał się albo rzeźnik, a potem mięso i wędliny. Kiedyś spożywczy to był spożywczy. A dzisiaj? No kiszeczka. Kiszeczka i kogucik, żeby było milutko, że nie mięcho, tylko tak milutko, bajkowo. No i kropla, kropla, deli, deli. A nie tam spożywczy. Co to tam? Ale nie narzekajmy. Nie narzekajmy specjalnie. Bo kiedyś była pszczółka Maja, ale nie było.
Nie było Malajlandu, a teraz jest. Także w przyszłość patrzymy z optymizmem umiarkowanym. No to już wróciłam do klopa, zrobiwszy mojego pierwszego blogaczka, vlogaczka. Vlogaczek, bo to mi się kojarzy z misiaczek i prosiaczek. A to są moje ulubione persony i moi bohaterowie mojego romansa.